Siemano, z tej strony Wicek Gamer, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie odcinek, w którym pokażę wam top 5 kilofów najlepszych za 800 V-dolców. Jeśli odcinek wam się spodoba, możecie zostawić tutaj 8 łapek w górę, ponieważ pod ostatnimi filmami jest ich coraz więcej, także dziękuję oczywiście wam za te wyświetlenia oraz łapki oraz możecie strzelić suba, jesteśmy na dobrej drodze do 150 subów, także ja nie będę was zanudzać, no i zaczynamy. Także na miejscu piątym umieściłem sobie kilof żniwiarz. Sam kilof jest bardzo ładny, jest to taka zwykła, tradycyjna kosa za 800 V-dolców. O ile mi wiadomo, nie było już jej dość długo w sklepie, także jeśli będziecie mieli V-dolce, kupujcie ją jak najbardziej. Sam kilof jest bardzo fajny, kolor jest to głównie taki brązowy oraz szary. Wiem, że niektórym mogło się już to znudzić, ten kilof, choć myślę, że naprawdę warto go kupić. Także przechodzimy sobie już do miejsca czwartego, a na miejscu czwartym umieściłem naprawdę bardzo fajny kilof, a jest to opalizujący kilof. Jest to po prostu zwykły kilof, tylko w takich fajnych, tęczowych kolorkach. Kilof pojawia się w sklepie od czasu do czasu. Myślę, że jest warty swojej ceny za swój wygląd oraz za to, że jest dość tryhardowym kilofem, ponieważ widząc osobę z takim kilofem, można stwierdzić, że osoba jest naprawdę spocona. Myślę, że kilof opłaca się kupić też ze względu na efekty dźwiękowe, a do wyglądu nie ma się nawet jak przyczepić. Także przechodzimy sobie już do miejsca trzeciego, a na miejscu trzecim umieściłem kilof Tłuczek Harley. Sam kilof wszedł do gry w sezonie 10 z nadejściem Batmana. Sam kilof jest naprawdę bardzo spocony. Jest taka po prostu zwykły kij baseballowy, ale odróżnia go to, że ma takie swoje dodatki. Jest to kilof jest głównie koloru takiego brązowego oraz ma on też różne takie dodatkowe jakby znaczki. Ja myślę, że on tak powraca co jakieś 6 miesięcy z powrotem Batmana, Harley Quinn oraz tam Catwoman. Ostatni raz widziałem go w trzecim sezonie rozdziału drugiego, także myślę, że warto na niego czekać i wydać te 800 V-dolców. Także przechodzimy już do miejsca drugiego, a na miejscu drugim umieściłem kilof Gwiazdka. Sam kilof jest bardzo ładny, został dodany w sezonie 8. Jest to taki bardzo kolorowy oraz fajny, ładny kilof. Głównie kolorki są to takie też tęczowe, typu jakiś różowy, żółty. Kilof jest bardzo spocony, jest używany przez większość spoconych graczy. Myślę, że opłaca się go kupić, bo w sklepie pojawia się nawet często, a wygląd jest naprawdę wyśmienity oraz sama animacja uderzenia.
Także przechodzimy już do miejsca pierwszego, pewnie się niecierpliwicie, a na miejscu pierwszym umieściłem kilof Wizja. Tak, umieściłem kilof Wizja. Jest to taka czarna łopata z fajnymi dodatkami, która ma jeszcze w dodatku reaktywne oko, które się rusza podczas gry. Kilof jest po prostu prześwietny. Osobiście nie posiadam go, tak jak w sumie chyba żadnego kilofu z tej listy. Dobra, nieważne. Kilof jest naprawdę fajny. Kolor jest to głównie taki czarny. Bardzo pasują do Halloween. Dźwięki oraz właśnie sam efekt uderzenia są naprawdę prześwietne. A do sklepu wraca co jakiś tam czas. Także jeśli odcinek Wam się podoba, możecie zostawić tutaj właśnie łapkę w górę oraz strzelić suba, tak jak mówiłem. Piszcie kolejne serie na moim kanale, także dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć!